No nie uwierzycie, jakie piwo dzisiaj warzę. Znowu będzie kwas. Warka numer sto czterdzieści trzy i tym razem kolejny bezstylowiec. Będzie to mocny kwas, coś widełki pomiędzy osiemnaście a dwadzieścia B L G. Wszystko zależy od tego, jak pójdzie z wydajnością i będzie on fermentowany kwejkami Hornindale oraz zakwaszany Lactobacillus plantarum. Już się szykuje gęstwa. Gęstwa jest, razem są drożdże i razem drożdże są razem z lactobacillusami. To jest gęstwa połączona, gęstwa Lactobacillus, gęstwa Hornindal Kveik. Robiłem już takie eksperymenty, to się sprawdza. Zakwaszanie po prostu jest troszkę słabsze niż by robić po prostu oddzielnie lactobacillusy i dopiero potem robić fermentację drożdżami Saccharomyces cerevisiae, ale różnica nie jest duża. Spodziewam się zakwaszenia do około trzy sześć, trzy pięć, tak jak na samych lactobacillusach najpierw schodzi mi do trzy trzy. Także no, różnica trochę jest, jest to dosyć wyraźna różnica, jeżeli byśmy wzięli pod uwagę trzy trzy a trzy sześć, no bo to już jest taki kwasik, a trzy trzy to już jest srogi kwas. No ale takie są uroki, nie trzeba tutaj w ogóle kontrolować temperatury fermentacji, gdyż kwejki, kwejki pracują w bardzo szerokim zakresie temperatur, od dwudziestu nawet do czterdziestu trzech stopni. No oczywiście ja takich ekstremów tutaj nie będę miał, przynajmniej tych górnych. Będę wszystko fermentował w temperaturach temperatur pokojowych, czyli w tym momencie u mnie w pokoju jest dwadzieścia jeden przecinek siedem stopnia. Tytułem wstępu do warki numer sto czterdzieści trzy zasyp bardzo prosty. pięć kilogramów pilzneńskiego, pół kilograma prażonej pszenicy. Prażona pszenica, dodam, że to jest jasna, czyli ona się nazywa, jak to jest z angielskiego? Torrefied? Torrif-, Terrified wheat, czyli terrified, czyli straszna pszenica. Tak, okropna. No i resztę zasypu uzupełni trochę płatków, trochę płatków pszen-, tak, pszennych, no i trochę płatków owsianych. Myślałem, że mam kilogram pszenicy prażonej, ale okazało się, że jest pół i trzeba było dopełnić, żeby było sześć kilogramów zasypu. No i tak jak mówiłem, spodziewam się, że da mi to coś w granicach osiemnastu do dwudziestu B L G. Warka piętnastolitrowa, która wejdzie do wiadra dwunastolitrowego, ale po prostu już sobie tak to wyliczyłem w Grainfatherze, w tej ich apce, że jak celuję w tą ilość, no to wtedy mam te dwanaście i pół, trzynaście litrów już brzeczki nastawnej, co mi da spodziewaną ilość piwa. Po prostu. Dobra, tyle tytułem wstępu. To już drugi raz tym tytułem wstępu było. Okej, no to może nie tytułem wstępu, to już było rozwinięcie. Zacieranie jednotemperaturowo na bardzo leniwo, sześćdziesiąt osiem stopni, co ma dać brzeczkę całkiem nieźle fermentowalną.
No Bartek, ale po co robisz tyle tych kwaśnych piw? Co rusz jakieś kwaśne piwo i tu kolejny kwas. No to prawda, kolejny kwas, no bo zdradzę wam w tajemnicy, nie mówcie nikomu, nie mówcie nikomu, że e, publikacja, którą e, piszę, będzie troszkę ze zmienionym tematem i tematem przewodnim właśnie będą piwa kwaśne. Dlatego, dlatego robię tyle kwasów, żeby mieć jak najwięcej doświadczenia. Lwia część części teoretycznej jest już opisana, no i teraz zbieram po prostu materiał na jeszcze więcej warek. To będzie jeden z ostatnich bezstylowców, jeżeli chodzi o piwa kwaśne. Kolejne szykują się klasyki, czyli Berliner Weisse, Gose oraz Lichtensteiner. Lichtensteiner jest nawet jednym stylem z w Mistrzostwach Polski, także pewnie go uwarzę jakoś niedługo. Myślę, że spokojnie zdążę, bo Lichtensteiner to jest raczej piwo lekkie, około będę celował jakieś osiem B L G, no i to jest wędzony kwas. Co się, co się może nie udać w wędzonym kwasie? Wszystko. Łącznie ze smakiem. No, ale to jest oddzielny temat, to jest oddzielny temat. Dobra, wracam do pff, zacierania. No dobra, mając taką gęsę, taki blend, czyli w tym przypadku kwejki oraz Lactobacillus, w tym przypadku Plantarum, może pojawić się takie pytanie, czy napowietrzyć, czy nie napowietrzyć brzeczkę przed dodaniem takiego blendu. No, dlaczego może być taki dylemat? No, jak wiadomo, albo może nie wiadomo, to przy robieniu kwasów, to przed dodaniem lactobacillusów, czyli jak dopiero brzeczka ma zostać zakwaszona, no to zwykle tej brzeczki się nie zakwasza. Dlaczego? Niektóre lactobacillusy w warunkach tlenowych produkują też kwas octowy, który może zniszczyć nasze piwo, jeżeli chodzi o walory smakowo-aromatyczne. No i właśnie takim szczepem lactobacillusów plantarum właśnie są, które w warunkach tlenowych produkują, mogą produkować kwas octowy. No i napowietrzać czy nie napowietrzać? No ja zwykle jak zakwaszam tylko lactobacillusami, dopiero potem dodaję drożdże, no to nie zakwaszam tej brzeczki przed dodaniem lactobacillusów, ale w tym przypadku, jak mam taki blend, no to jak najbardziej zakwaszę. Po prostu drożdże tam zaczną pracować równocześnie z tymi lactobacillusami, znaczy czy, to, czy równocześnie to nie jest powiedziane, że równo start i one już działają. No, działają na pewno trochę wolniej lactobacillusy, no bo zakwaszają mniej niż jakby były dodane osobno, no ale ten kwas produkują, no i przy okazji drożdże zjadają ten tlen, który jest dodany właśnie podczas procesu napowietrzania. No i zwykle, zwykle nigdy, w sumie nigdy nie miałem jakiegoś problemu z aromatem i smakiem, jeżeli właśnie robiłem coś takiego, że jak miałem blend, lactobacillusy, drożdże, no to Po napowietrzeniu powstawał kwas octowy. Nie miałem nigdy takiej sytuacji. Ale uwaga, <laughs> miałem takie sytuacje, że robiłem zakwaszanie lactobacillusami i później dodawałem kwejki, dodam tutaj, że kwejki, bez napowietrzenia brzeczki. Czyli przed dodaniem lactobacillusów brzeczka nie była napowietrzona, zakwasiło się, dodałem kwejki bez napowietrzania. Dlaczego dodaję, że kwejki? No bo być może ten, ten rodzaj, ten gatunek drożdży jest właśnie taki, że poradzi sobie nawet w takich warunkach, gdzie tego tlenu jest mniej niż zwykle. Bo oczywiście w tej brzeczce znajduje się tlen, nie jest tak, że on jest wyeliminowany w stu procentach. No i być może dla kwejków ta ilość tlenu wystarczy. Zrobiłem chyba już z trzy piwa kwejkowe bez napowietrzania. Pierwszy raz zrobiłem przez przypadek, no i jak się zorientowałem i zobaczyłem, że piwo wyszło tak naprawdę, odfermentowało, nie miało żadnych dziwnych zapachów, były delikatne estry, czyli tego, co się akurat po tamtych wosach spodziewałem, które były fermentowane w warunkach temperatur pokojowych. Stwierdziłem, dlaczego by nie spróbować jeszcze raz. No i teraz jak robię te kwasy, to czasami powiem Wam, że nie napowietrzam tej brzeczki, jeżeli dodaję kwejki i piwa wychodzą. Wychodzą naprawdę dobre. Spróbujcie. Nie polecałbym tego robić przy jakichś standardowych drożdżach typu, nie wiem, U S zero pięć, bo jednak tam może tych off flavors być dużo więcej i piwo może zostać po prostu zniszczone. Jak nie napowietrzysz brzeczki i dodasz na przykład U S-y, no to one zjedzą ten cukier, no ale w warunkach takich, że tego tlenu jest mniej, one dzielą się gorzej, jest ich po prostu mniej, no i nie opanowują tak w ten sposób brzeczki, jakby mogły to zrobić. No i zjadając ten cukier jednak produkują te niechciane smaki oraz aromaty. Na przykład, na przykład takie nieprzyjemne, truskawkowe, ciężkie estry. Mówię tutaj o U S zero pięć. To jak właśnie jest ich za mało, no to one produkują te estry. Do meritum. W tym przypadku, dodając ten blend na powietrze brzeczkę. Podejrzewam, że piwo by też wyszło, jeżeli bym jej nie napowietrzył, no ale jednak jak już zaczynają tutaj działać drożdże i lactobacillus razem, no to jednak już to na powietrze. Też miałem dobre, dobre rezultaty, jeżeli właśnie robiłem z napowietrzaniem i napowietrzanie jest metodą prawilną, czyli generalnie powinno się napowietrzać, żeby jednak tego tlenu tam było wystarczająco do tego, żeby te drożdże się dobrze dzieliły i dobrze nam fermentowały tą brzeczkę. Taka ciekawostka z browaru Devins.
A, no generalnie nie tylko z mojego, bo wiem, że przynajmniej, przynajmniej jeden browar domowy już zrobił takie coś, że fermentował kwejkami bez napowietrzenia brzeczki i piwo wyszło. Sprzęt już się tam dezynfekuje. Czas na napowietrzenie i zadanie drożdży. Finalnie dostałem trzynaście, trzynaście litrów brzeczki, która niestety ma tylko szesnaście i pół B L G. Mimo wszystko jest to satysfakcjonujące, chociaż liczyłem na coś mocniejszego. No niestety muszę chyba troszkę jeszcze coś poprawić z wydajnością w swoim Grainfatherze. Minusem w moim warzeniu na Grainfatherze jest to, że kupuję śrutowany słód, nie śrutuję go sam. No i jak wiadomo, słód, jak i jego same śrutowanie ma wpływ na wydajność zacierania. Albo po prostu będę sypał więcej słodu, żeby było więcej cukru i piwo było mocniejsze. Po prostu. A. Nie, jeszcze jest karta. Dobra. Mm. Napowietrzenie. Uuu, napowietrzenie zostanie metodą mechaniczną przy pomocy blendera. Ten blender to był jeden z lepszych prezentów, jakie dostaliśmy. I go chyba dostaliśmy od teściowej. Także dziękuję bardzo za te świetne urządzenie do napowietrzenia. Ta piana to jest Sani Pro. Od razu będzie piana w piwie. Jak wiadomo, w kwasach czasami ciężko o pianę. No to już jest. Ok, zrobimy jakieś obroty takie raczej średnie. Mm. Dobra. Ciekawe, czy drożdże wyjdą z wiadra. Oby nie. Jak wyjdą, to będzie trzeba ratować. Mm, to na razie przymkniemy. Jest napowietrzone. Kurde, też tak macie, że musicie od razu wszystko umyć, jakieś małe elementy, żeby nic nie leżało w tym. Nie wiem, ja tak mam. Okej. Mhm. Jest git. Ona ma parę dni. Po robocie. Do następnego warzenia. Trzymajcie się.